Jedną z możliwości, jaką daje nam Fronter, jest utworzenie automatycznego portfolio. W tym celu należy wejść do sali, w której użytkownik jest zalogowany, na przykład pierwsze starcie, i wybrać portfolio. Ta wirtualna teczka mówi o danych każdego użytkownika. Jeżeli chcemy przyjrzeć się statystyce, klikamy przycisk Pokaż. Otwierają się nam dane statystyczne, odwiedziny, testy i kursy, który dany użytkownik Adam I rozwiązał, a także zadania wraz z ich ocenami. Aby przyjrzeć się szczegółom, wystarczy zaznaczyć szczegóły. Pokazuje się łączna liczba testów rozwiązanych, oceny, a także daty nadesłania. Jeżeli chcemy zobaczyć tabelę wyników, klikamy w taką też zakładkę i tam pokazane są oceny za każde zadanie, test, które rozwiązaliśmy.